Witam Was wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony Gosia. Dziś chciałam Wam pokazać, jak rozmnożyć hibiskusa bagiennego i chciałam Wam pokazać kilka słów o hibiskusach krzewiastych. Hibiskusy krzewiaste dorastają tak do około 2, maksymalnie 3 metrów i są narażone na przemarzanie. Tutaj są ketmie syryjskie, inaczej hibiskus krzewiasty. Mam tutaj dwie takie sadzonki. One tutaj były z wysiewu i akurat w tym miejscu są dość osłonięte i bardzo ładnie się opuściły, bardzo ładnie rosną. Po drugiej stronie ogrodu mam niestety podmarznięte, bo one lubią przemarzać, więc jeśli macie hibiskusy, to gdzieś w osłoniętych miejscach je sadzić. Oprócz tego ziemia może być lekko kwaśna lub zasadowa. Nawożenie, ja akurat nawożę sobie hibiskusy takim nawozem jak do pelargonii, do roślin kwitnących i one raczej są bezobsługowe, jeśli chodzi, nie są jakieś bardzo wymagające. Ziemia musi być w miarę przepuszczalna, żeby nie było zastoisk wody i bardzo ładnie hibiskusy rosną. To jeszcze taka różyczka. Na pewno nie udało mi się zrobić hibiskusa na pniu. Tutaj mam hibiskusa na pniu. Ja jak tam złamałam kawałek, to on był zielony, bo one bardzo późno wypuszczają. Czasami jest to maj, czasami jest to czerwiec. Ale niestety nie widzę, żeby tutaj coś wypuszczało. On mi tam od dołu wypuszcza. Widzicie, tutaj mi wypuszcza, a to co po prostu tam u góry nie wypuszcza. U nas też były duże mrozy, a one właśnie nie są odporne na mróz. Więc prawdopodobnie ta korona tutaj, co ja to robiłam w zeszłym roku, to prawdopodobnie zmarzła. Na razie czekam, bo z hibiskusami jest to, że one bardzo późno wypuszczają. No właściwie nie jest to zbyt fajne, bo stoją takie, wiecie, łyse patyki. Tutaj Wam pokażę, bo mam jeszcze Drugi hibiskus, który właśnie dopiero niedawno zaczyna wypuszczać. I pomimo tego, że tutaj wygląda na to, jakby tutaj było zielone, to jednak wydaje mi się, że to uschło. Będę musiała to tutaj całe ściąć. Tutaj jest hortensja, która była na pniu robiona. Tutaj jest piękna róża i to jest róża Comtessa. I to jest róża w tym roku sadzona z kartoników. To, co widzieliście, ja Wam pokazywałam tam róże w kartonikach, to jest właśnie ta jedna różyczka tutaj. Bo jest jedna różowa, jedna jest żółta, jedna pomarańczowa. A tutaj są hibiskusy bagienne. I ja Wam pokażę, jak zrobić z takiego hibiskusa bagiennego zrobić sadzonki. Bardzo łatwy sposób, szybki sposób. Tutaj jest hibiskus, który był w zeszłym roku robiony. Ten tutaj czerwony ma już 2 lata, a ten tutaj jest w zeszłym roku. I one bardzo późno, jest to koniec maja, one dopiero wypuszczają, więc zawsze sobie sprawdzam, żeby wiecie, gdzieś nie zadeptać, bo one bardzo późno wyrastają. Tutaj są czarnuszki, piękne czarnuszki, po prostu wysiewane, tak wiecie, wysypywane i bardzo ładnie tutaj kwitną. Tutaj różyczka zaczyna już kwitnąć, ale jeszcze z tydzień, aż tutaj się zrobią piękne.
I tutaj mam hibiskus bagienny, który kupiłam i ja sobie właśnie tutaj z niego zrobię sadzonki. A chodzi o to, żeby już w miarę te pędy były w miarę rozwinięte. Ja sobie tutaj biorę z takiego pęda tutaj, widzicie? Minimum, żeby miało około 20 cm. I przycinam. Myślę, że tak wiecie, 20-25 cm. I sobie obrywamy tutaj te liście i przycinamy, żeby nie pobierało za dużo. I takiego pęda najlepiej zrobić takie 3-4 pędy. Takie pędy wkładamy do słoiczka z wodą i czekamy. Około miesiąca, 2-3 tygodnie sobie sprawdzać, czy już się nie pojawiły korzenie. Jeżeli się pojawiły korzenie, to od razu je sadzimy do doniczki i podlewamy. Do ogrodu bym się bała, bo to będzie, wiecie, chyba że będzie deszczowo, to wtedy można sadzić, ale jeżeli nie będzie deszczowo, to może to uschnąć, więc lepiej do doniczki, gdzieś tam na taras, żeby to na to słońce po prostu nie świeciło, bo jeżeli będzie świecić, to wtedy Wam to uschnie. A ja cały ten słoik będę trzymać w domu na parapecie, gdzieś od takiej strony wschodniej, tak żeby trochę tam było światła, żeby ten hibiskus mógł się ukorzenić. W zeszłym roku ja Wam tutaj takie wstawię, tak że mi się tam ukorzeniły. Jaki błąd popełniłam, to to, że ja to sobie zostawiłam. Zamiast posadzić, to ja ich nie posadziłam od razu i to był mój błąd. Jak już je miałam dosyć długo w tej wodzie, to po prostu mi to tam zaczęło gnić. Więc jeśli tylko zaczynają się tutaj pojawiać korzonki, to od razu posadzić do donicy. Myślę, że 3 tygodnie do miesiąca powinny pojawić się tutaj korzonki. Hibiskus bagienny, jak sama nazwa mówi, bagienny, więc potrzebuje dużo wody i ja go tutaj nawożę do pelargonii nawozami. Po prostu ja sobie od czasu do czasu podlewam takim nawozem i powiem Wam, że właściwie bezproblemowa roślinka. Za dziś dziękuję i do następnego razu.